Six little X on the run, they fuck each other three girls born to be young. Watch out, you say so three little X.
Siemka, to już piąty odcinek Let's Play Minecraft. Dzisiaj zajmiemy się wybudowaniem mostów, o których mówiłem w wcześniejszym odcinku, czyli w czwartym. Przygotowałem sobie trochę drewna. Przygotowałem trochę drewna. No i teraz tak, miały być schodki, ale zamiast powinniśmy najpierw zrobić schodki, no ale zrobimy najpierw most, bo akurat na to już mam przygotowane drewno. Mam zamiar poprowadzić schodki, most do tamtej wyspy. Moment. Albo nie, do tej wyspy. I potem od tamtej wyspy do kolejnej i tak dalej. Znaczy wyspy, pagórka. Postawimy sobie tu workbench, bo się przyda. Trzeba będzie zrobić trochę schodków. Tyle powinno starczyć. Most będzie miał szerokość 4 kratek. A nie wziąłem sobie nic. No dobra, trudno. Dobrze, przynajmniej, że teraz wypadają schodki normalnie, a nie ten... Nie bloczek drewna. Moment, będę musiał tam pójść zobaczyć, jaka tam jest wysokość. Tu jest 84. Ała. 84. I tu też jest 84, czyli tak już będzie dobrze, można prowadzić normalnie prosto. Teraz trzeba się zaś na górę dostać. Cave. Będziemy go zwiedzać w najbliższym odcinku. Mam nadzieję, że nie będzie on tylko takim krótkim cave'em, tylko że będzie coś ciekawszego. No dobra, ciągniemy tutaj. Nie wiem, dlaczego jest taka słaba grafika. Po prostu jak normalnie renderuję, wszystko robię normalnie i robi się taka grafika, jaka się robi. Nie mogę na to nic poradzić. No chyba, że ktoś wie, jak to zrobić, to chętnie posłucham.
Więc w komentarzach proszę o podpowiedź. Bo u innych widziałem, że właśnie z Minecrafta mają let's play 360, 350 chyba P i mają grafikę zarąbistą, więc nie wiem, jak to jest. Na powiększonym ekranie normalnie jest wyraźnie u nich, a u mnie jak się powiększy, to jest taka grafika, że oczy bolą. Nie będę tutaj przyspieszał tej budowy mostów, bo to nie wiem, czy się opłaca w ogóle. Czy ten pierwszy może zbudujemy normalnie, a tamte przyspieszę. Zobaczę. Dobra, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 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 Pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No tak, zrobiłem most. Ale cóż z tego, jak tu jest zaraz koniec wyspy. No trudno. Jakoś to się ogarnie. Ważne przynajmniej, że będzie można było przejść z jednej wyspy do drugiej. Znaczy wyspy, kurczę, pagórka. Tutaj pomiędzy, na tym będą stawiać pochodnie, na tym co teraz stawiam. A pomiędzy tym postawię półpłytki. No i będzie to tak wyglądać fajnie chyba. Tak się robiło. Tak. Okej. Oj. Mam kilof, to dobrze. Troszkę mi się klawiatura ścina. No. Okej, jedna strona jest zrobiona, teraz jeszcze z drugiej strony. O, w sam raz starczył stack. To jeszcze tylko machniemy pochodnie.
No, jeden most mamy zrobiony, workbencha wezmę, bo nie będę biegał z jednej wyspy do drugiej wyspy. Jeszcze pójdę tylko do domku zobaczyć, jak to wygląda. Następny most będzie po prostu przewinięte już, znaczy nie będę, będzie klatka i ukończę te mosty robić, no bo nie chcę zanudzać. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda tutaj stąd. A no nie jest źle, jeszcze stąd pójdzie tam. Będzie gites. Tak od razu jakoś tak fajniej. No dobra, czyli ja teraz poprowadzę sobie z tej wyspy na tamtą wyspę i widzimy się, jak już skończę. No to... A może by poprowadził od tego mostu takie? Poprowadzę od tego mostu chyba. Akurat tu jest 4. No to będzie szło od tego mostu. No i teraz będzie klatka i widzimy się, jak skończę budować ten most. I może jeszcze wymyślę gdzieś jeden. I zrobię jeszcze schodki z domku na dół. Więc na razie do zobaczenia. Okej, ja już jestem. Zrobiłem już mosty. No i zastanawiam się, czy zrobić jeszcze dzisiaj magazyn, czy lepiej schodki na dół. No myślę, że lepiej będzie zrobić schodki na dół, ponieważ zejście będzie potrzebne. Pokażę wam teraz, jak to wszystko wygląda. No to zejdziemy sobie. To wygląda mniej więcej tak z góry, tak na mapie. Zaraz się po nich przejdziemy. Wszystko jest wykonywane z desek, ponieważ mam ich dużo. Nawet jeszcze trochę mi zostało. No to tak, tu jest przejście z tej górki na tą górkę. Potem tutaj idzie się na tą górę. Tutaj idzie się do takiego przejścia fajnego. Tutaj, no tutaj jest, tutaj się łączy razem z tamtym. Tu jakiś cave? A nie, tylko taki moment. Nie, to nie cave. No dobra. No i tutaj idzie jeszcze jeden mostek. Tutaj. O, fajny cave. Tutaj idzie mostek. Tutaj też postaram się jakoś to zagospodarować fajnie. Pozwiedzamy tutaj te cave'y wszystkie, które tu są.
No i będę się brał do roboty, do budowy schodków z domku. Nie będą one z półpłytków, bo tak to by wyszły bardzo długie. Obawiam się, że jeszcze za wyspę, znaczy za wyspę, kurczę, za górę. Więc wykonam je z normalnych schodków. No, niby z półpłytek wychodzi trochę chyba mniej, no ale mam trochę drzewek posadzonych, mam trochę drewna, więc powinno mi starczyć. Zaraz pójdziemy do domku, zrobimy sobie ten schodki. O. Przerobimy wszystko, co mam. I więcej się nie zrobi. No i dobra. Potrzebować będę trochę dirta, więc wezmę jeszcze łopatę. Nie wiem, czy mam gdzieś tu schowaną. Mam tu łopatę? Nie mam tu łopaty. Tu też nie mam. W takim razie zrobię sobie łopatę. Srebro, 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 srebro. Gdzieś tu widziałem srebro. O. Tutaj powoli sobie przetapiam już tego sanda, piasek. No i powoli jakoś tam idzie już. Dwa i trochę staka. Znaczy dwa i, można powiedzieć, połowa staka. Dobra, niech się przepali jeszcze ten drugi, to zrobię dwie łopaty. Okej, wrzucamy dalej piasek. Dobra, mamy dwie łopaty. Ściąć tą górę chyba pójdę. No to nic, no nie wiem, nagrywać to. Nagram kawałek i będzie po prostu to... Będzie klatka znowu. Dla was to będzie tylko chwilę, dla mnie najbliższe 20 minut zabawy. No, dzisiaj wyjdą nawet może dwa filmiki, czyli fajnie będzie. A może nawet trzy, nie gwarantuję. Tylko nie mam planów, co wybudować. Piszcie w komentarzach, co wybudować, co postawić. A może coś tutaj zrobić ze swoim save'em, z wioską, może coś zrobić fajnego. I ocencie moje mosty, jak wyglądają, czy fajnie, czy nie fajnie. Czy może coś w nich zmienić.
Myślę, że tyle dirta wystarczy. Niepotrzebnie robiłem dwie łopaty. No, starczy spokojnie, bo to tylko po to, żeby tam podstawiać się podczas stawiania tego schodków, bo tak to jest to ciężkie do zrobienia. Trzeba będzie wejść teraz na górę. Mam nadzieję, że schodki nie wyjdą zaś za daleko i że będzie to fajnie wyglądać. Jeśli mi zabraknie, to posadziłem sobie wcześniej drzewka. Zetnę je i ten. No i będzie już drewno na schodki. Mam deski. Kurczę, coś desek nie mam. Siekierka. Zetniemy sobie brzozę. I mamy już wystarczająco desek, żeby zrobić sobie takie wejście, chodniczek, jak to tam chcecie nazwać. Dobra, łopata. I tutaj wyłożymy deskami. Tutaj zrobimy o takie o, dalsze trochę. No i zabawa ze schodkami wygląda tak. Robimy tu. Trzeba się podstawić, potem to wszystko rozwalić. Dlatego właśnie nie będę tego nagrywać, tylko po prostu sklatkuję to i